Banki centralne testują smart kontrakty. Czy bank centralny może automatycznie dostosować stopy procentowe do warunków rynkowych w czasie rzeczywistym? Taką wizję sprawdzają Rezerwa Federalna Nowego Jorku i Bank Rozrachunków Międzynarodowych B I S w ramach innowacyjnego projektu Pine. W centrum testów znalazły się inteligentne kontrakty, smart contracts, oparte na technologii blockchainowej. Celem projektu było sprawdzenie, czy banki centralne mogą wykorzystać tokenizację i automatyzację do szybszego i bardziej elastycznego prowadzenia polityki pieniężnej. Wnioski? System pozwala między innymi błyskawicznie zmieniać kryteria zabezpieczeń czy oferować nowe instrumenty finansowe, bez udziału człowieka, w pełni cyfrowo. Eksperyment bazował na standardzie tokenów Ethereum E R C dwadzieścia, rozszerzonym o mechanizmy kontroli dostępu. To kolejny dowód na to, że technologie znane z rynku kryptowalut zaczynają odgrywać realną rolę w tradycyjnych finansach, TradFi. Co ciekawe, B I S współpracuje też z Ripple, między innymi przy projektach pilotażowych związanych z cyfrowymi walutami banków centralnych C B D C, takich jak projekt Dunbar czy współpraca z Digital Pound Foundation. Ripple wykorzystuje swoją platformę opartą na X R P Ledger, promując rozwiązania dla szybkich i bezpiecznych rozliczeń transgranicznych. Choć testy są obiecujące, raport jasno wskazuje na potrzebę dalszych inwestycji i przekształceń infrastruktury finansowej. Jedno jest pewne. Banki centralne nie chcą pozostać w tyle za rewolucją technologiczną. Przyszłość pieniądza będzie cyfrowa. Ripple i S E C znów na zakręcie. Sędzia odrzuca wspólny wniosek.
Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości, czyli miejscu, gdzie przedstawiamy Wam najświeższe informacje z rynku kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba, wbić dzwonek i dać łapkę w górę, gdyż to pomaga nam rosnąć i dostarczać Wam więcej materiału. Zachęcam również do dyskusji w komentarzach na temat wydarzeń, które zaraz Państwu przedstawimy. A teraz zapraszam do zapoznania się z najciekawszymi nowinkami z tej jakże fascynującej dziedziny, jaką jest świat kryptowalut.
Sprawa sądowa między Ripple Labs a amerykańską Komisją Papierów Wartościowych i Giełd S E C znów utknęła w martwym punkcie. Choć obie strony były bliskie zawarcia ugody, sędzia Analisa Torres odrzuciła wspólny wniosek z powodu błędu formalnego, zastosowania niewłaściwej reguły prawnej. Ripple i S E C złożyli wniosek w oparciu o regułę sześćdziesiąt dwa przecinek jeden amerykańskiego prawa cywilnego, która dotyczy postępowań na etapie apelacji. Tymczasem sprawa wciąż znajduje się na poziomie sądu pierwszej instancji, gdzie należało użyć reguły sześćdziesiąt, umożliwiającej uchylenie wcześniejszego wyroku w wyjątkowych okolicznościach.
Ekspert prawny Bill Morgan zauważa, że skutki tej pomyłki mogą być poważne. Strony muszą wrócić do negocjacji, ponownie sformułować wniosek i prawdopodobnie zdobyć nową zgodę od pięcioosobowej komisji S E C. To rodzi pytania o dalszy los ugody, zwłaszcza że nie jest pewne, czy wcześniejsze głosowanie komisji zachowa ważność w nowym trybie. Co ciekawe, Morgan sugeruje, że wybór reguły sześćdziesiąt dwa przecinek jeden mógł być celowy. Pozwalał bowiem uniknąć trudnego do spełnienia wymogu wykazania wyjątkowych okoliczności. Choć Ripple i S E C zgodnie dążą do zakończenia trwającego od lat sporu, proceduralne zawiłości znów rzucają cień na przyszłość tej ugody. Dalsze losy postępowania zależą teraz od tego, jak szybko i sprawnie strony zdołają naprawić swój błąd. VanEck stawia na gospodarkę on-chain. Nowy E T F już na giełdzie. VanEck, znana amerykańska firma inwestycyjna, właśnie zaprezentowała swój najnowszy produkt, fundusz E T F On-Chain Economy, Node, który od czternastego maja jest dostępny na giełdzie C B O. To unikalna okazja dla inwestorów, by zyskać dostęp do dynamicznie rozwijającego się świata blockchaina i technologii cyfrowych bez konieczności bezpośredniego kupowania kryptowalut. Fundusz inwestuje w spółki działające w ekosystemie blockchaina, między innymi kopalnie kryptowalut, giełdy cyfrowych aktywów, firmy fintech i dostawców infrastruktury technologicznej. Co ciekawe, w portfolio znajdą się także firmy planujące wejście na ten rynek, co daje szansę na skorzystanie z przyszłych trendów. Matthew Siegel, który zarządza funduszem, podkreśla, że strategia jest elastyczna i dostosowuje się do zmieniających się warunków rynkowych, dbając o bezpieczeństwo inwestycji nawet w burzliwych czasach. Node to świetne rozwiązanie dla tych, którzy chcą inwestować w kryptoświat, ale wolą unikać ryzyka i skomplikowanych operacji z tokenami. To nie pierwszy krok VanEck na rynku cyfrowych inwestycji. Wcześniej firma stworzyła między innymi fundusz Digital Transformation E T F, D A P, który już zarządza setkami milionów dolarów. Dzięki łagodniejszym regulacjom S E C w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zainteresowanie funduszami E T F powiązanymi z kryptowalutami w U S A rośnie, a VanEck jest jednym z liderów tego trendu. Koreanka skazana za kradzież pół miliona dolarów w kryptowalutach od śpiącego partnera. Miłość bywa ślepa, ale w tym przypadku również bardzo kosztowna. W południowo-koreańskim Jeju czterdziestoletnia kobieta została skazana na dwa lata więzienia za kradzież podczas snu swojego partnera. Kiedy mężczyzna smacznie spał, jego partnerka przelała z jego portfela kryptowaluty warte aż czterysta osiemdziesiąt osiem tysięcy dolarów. Dla pewności zabrała też gotówkę i telefon. Razem prawie czterysta osiemdziesiąt dziewięć tysięcy dolarów zniknęło jednej nocy.
Chociaż kobieta tłumaczyła się, że większość środków została zwrócona i szkoda była niewielka, sąd nie miał złudzeń. Skazana była wcześniej dwukrotnie notowana za oszustwa, a w tle toczyło się przeciw niej kolejne śledztwo. Tym razem za cyberkradzież z łóżka. Sprawa idealnie wpisuje się w niepokojący trend na wyspie Jeju, gdzie rośnie liczba przestępstw związanych z kryptowalutami. W lutym w jednym z hoteli znaleziono ciało mężczyzny, który przyjechał tam na prywatną wymianę krypto. Czterech obywateli Chin zostało zatrzymanych za kradzież sześćdziesięciu trzech tysięcy dolarów. W innym przypadku szóstka sprawców brutalnie napadła dwóch traderów, zabierając ponad sześćset tysięcy dolarów w cyfrowych aktywach. Wnioski? Kryptowaluty dają wolność, ale też przyciągają przestępców. A w świecie krypto nawet sen może okazać się niebezpieczny. Panama City rozważa stworzenie miejskiej rezerwy bitcoina. W świecie finansów cyfrowych pojawił się nowy, zaskakujący gracz – Panama City. Burmistrz miasta, Mayer Mizrachi, rzucił na platformie X elektryzującą sugestię. Stolica Panamy może stworzyć własną rezerwę bitcoina. Brzmi jak wizja przyszłości? To się już dzieje. Pomysł pojawił się tuż po spotkaniu Mizrachiego z Maxem Kaiserem i Stacy Herbert, architektami bitcoina w Salwadorze, pierwszym kraju na świecie, który uznał B T C za oficjalny środek płatniczy. Czy Panama pójdzie tą samą ścieżką? Wszystko wskazuje na to, że tak. Już teraz mieszkańcy mogą regulować podatki i opłaty publiczne w kryptowalutach, nie tylko bitcoinem, ale też Etherem, E T H, Tetherem, U S D T czy U S D Coinem, U S D C. To nie koniec ambitnych planów. Mizrachi chce, by zielona energia hydroelektryczna Panamy napędzała wydobycie kryptowalut, a dzieci uczyły się o finansach przyszłości z podręcznika What is Money, prosto z Salwadoru. Panama City ewidentnie rozważa poważny ruch na kryptowalutowej szachownicy. I nie jest sama. Arizona, New Hampshire, a nawet Ukraina pracują nad własnymi rezerwami cyfrowych aktywów. Mizrachi nie zdradził jeszcze szczegółów legislacyjnych, ale jego działania wskazują jasno. Panama chce dołączyć do globalnej rewolucji finansowej. Czy bitcoin stanie się nowym złotem samorządów? Jedno jest pewne, w Ameryce Środkowej rozgrywa się właśnie cyfrowa zmiana paradygmatu. Brazylijska firma stawia na B T C. Brazylia właśnie zrobiła krok w stronę kryptowalutowej rewolucji. Melius, znana firma fintechowa z siedzibą w Belo Horizonte, ogłosiła zakup dwustu siedemdziesięciu czterech przecinek pięciu bitcoinów o wartości ponad dwadzieścia osiem milionów dolarów. Dzięki temu stała się pierwszą spółką giełdową w kraju, która włączyła bitcoina do swojej strategii finansowej. To nie wszystko. Całkowity portfel B T C spółki wynosi już ponad trzysta dwadzieścia bitcoinów, czyli około trzydzieści trzy miliony dolarów. A decyzja o inwestycji wywołała euforię wśród inwestorów. Od marca, gdy Melius po raz pierwszy ujawniła swoje zainteresowanie kryptowalutami, kurs jej akcji wzrósł o ponad sto procent.
Israel Salmen, przewodniczący Rady Nadzorczej, ogłosił na platformie X. To moment przełomowy. Melius jako pierwsza firma notowana na brazylijskiej giełdzie oficjalnie wchodzi do świata bitcoina. Strategia firmy zakłada dalsze zakupy B T C w miarę możliwości, inspirowana ruchem takich gigantów jak amerykańska MicroStrategy czy japońska Metaplanet, które także postawiły na długoterminowe inwestycje w kryptowaluty. Melius nie jest osamotniona. Rywal, Mercado Libre, posiada już pięćset siedemdziesiąt B T C, a globalnie coraz więcej firm i rządów rozważa podobne kroki. New York i Szwajcaria chcą uczynić bitcoina częścią swoich rezerw, a Panama i Salwador już rozpoczęły wdrażanie podobnych strategii. Brazylijska firma pokazuje, że przyszłość finansów może być napisana w kodzie blockchainowym i to z wielkim zyskiem. Trump inwestuje w E O S tuż przed jego rebrandingiem. Fundusz kryptowalutowy World Liberty Financial, powiązany z Donaldem Trumpem, zaskoczył rynek inwestycją wartą blisko trzy miliony dolarów w tokeny E O S. Projekt, który od lat boryka się z utratą znaczenia. Co więcej, transakcja miała miejsce tuż przed planowanym rebrandingiem E O S-a na nowy projekt o nazwie Volta, co rodzi pytania o potencjalny dostęp funduszu do niejawnych informacji. E O S, który kiedyś zebrał rekordowe cztery przecinek sześć miliarda dolarów w I C O, nie spełnił pokładanych w nim oczekiwań. Aktualnie obsługuje zaledwie około dwa przecinek osiem tysiąca aktywnych użytkowników dziennie, a jego udział w rynku DeFi to około sześćset dziewięćdziesiąt milionów dolarów. Zdecydowanie mniej niż liderzy sektora jak Ethereum czy Solana. Kontrowersji dodaje fakt, że W L F I nie kupił natywnego E O S-a, lecz jego wersję na łańcuchu B N B Smart Chain za pośrednictwem zdecentralizowanej giełdy PancakeSwap. Ta decyzja może skomplikować wymianę tokenów, która ruszyła czternastego maja. Od tego dnia posiadacze mogą wymieniać E O S na Voltę, ticker A, w stosunku jeden do jednego. E O S zniknie z giełd, a miejsce po nim ma zająć nowa marka z ambitnymi planami rozwoju. To nie pierwsza ryzykowna inwestycja funduszu Trumpa. Wcześniej zaangażowali się w token Move, który zakończył się stratami po ujawnieniu nieprawidłowości w alokacji tokenów. Teraz rynek znów spekuluje, czy to tylko hazard inwestycyjny, czy gra z przewagą informacyjną? Pi Network tonie. czterdzieści cztery procent straty w cztery dni. Co dalej z projektem za miliard dolarów? Pi Network, niegdyś okrzyknięty przyszłością mobilnego wydobycia kryptowalut, znalazł się w głębokim kryzysie. W zaledwie cztery dni token P I stracił czterdzieści cztery procent swojej wartości, spadając poniżej psychologicznej granicy jednego dolara. A wszystko to pomimo niedawnego ogłoszenia wielkiego planu inwestycyjnego funduszu o wartości stu milionów dolarów, który miał tchnąć nowe życie w ekosystem.
Zamiast euforii, ogłoszenie wywołało wściekłość społeczności. Zamiast oczekiwanych aplikacji, nowego K I R C czy nagród, Pi Network zaoferował formularz Google do składania projektów. Dla wielu użytkowników był to policzek i sygnał, że obietnice nie mają pokrycia. Techniczne wykresy również nie napawają optymizmem. Wskaźniki Ichimoku, D M I, B B Trend czy C M F wskazują na słabnący impet, brak kupujących i rosnącą presję sprzedażową. Wartość B B Trend, która mierzy siłę trendu, spadła drastycznie, z czterdziestu ośmiu do zaledwie dziesięć przecinek sześćdziesiąt trzy. To jak syrena alarmowa dla inwestorów. Trend się załamuje, a odbicie staje się coraz mniej prawdopodobne. Eksperci ostrzegają, że jeśli P A I nie utrzyma się powyżej zero przecinek osiemdziesiąt dolara, może spaść nawet do zero przecinek pięćdziesiąt siedem dolara. Jedynie szybki powrót kupujących i przebicie poziomu zero przecinek dziewięćdziesiąt cztery dolara mogłoby uratować token i skierować go ponownie w stronę jednego przecinek trzydzieści dolara lub wyżej. Dla projektu, który zebrał wokół siebie miliony użytkowników, to moment prawdy. Czy Pi Network to rewolucja, która się opóźnia? Czy kolejna kryptowalutowa iluzja, która właśnie się kończy? Czas pokaże. Ale zegar tyka coraz głośniej. Francja wzmacnia ochronę przedsiębiorców krypto po fali brutalnych porwań. We Francji rośnie niepokój wśród przedsiębiorców działających na rynku kryptowalut. Seria brutalnych porwań i prób uprowadzeń skłoniła władze do wprowadzenia specjalnych środków bezpieczeństwa dla osób związanych z branżą oraz ich rodzin. Minister spraw wewnętrznych Bruno Retailleau zapowiedział, że państwo nie pozostanie obojętne na zagrożenia, które dotykają dynamicznie rozwijający się sektor. Nowe działania obejmują między innymi uruchomienie specjalnej linii alarmowej dla ofiar z sektora krypto, ocenę zabezpieczeń w miejscach zamieszkania oraz konsultacje z policją dotyczące zasad bezpieczeństwa. Funkcjonariusze przejdą też specjalistyczne szkolenia z zakresu przeciwdziałania praniu pieniędzy za pomocą kryptowalut, aby skuteczniej zwalczać przestępczość finansową. W ciągu ostatnich miesięcy doszło do kilku poważnych incydentów, które wstrząsnęły środowiskiem krypto. W maju napastnicy próbowali porwać córkę i wnuka Pierre'a Noizata, szefa platformy Paymium, jednak ofiarom udało się odeprzeć atak. Również w maju uwolniono ojca innego przedsiębiorcy po kilku dniach przetrzymywania w ramach próby wyłudzenia siedmiu milionów euro. W styczniu zaś uprowadzono współzałożyciela firmy Ledger, producenta portfeli sprzętowych. Minister Retailleau wskazuje, że te sprawy mogą mieć wspólne podłoże i być efektem działania zorganizowanych grup przestępczych wymierzonych przeciwko branży kryptowalut. Według danych aktywisty bitcoina Jamesona Lopa od dwa tysiące czternastego roku na całym świecie odnotowano ponad sto pięćdziesiąt porwań i napadów związanych z kryptowalutami, z czego aż dwadzieścia trzy miały miejsce w tym roku.
Afera wokół projektu hashling N F T. Obiecujący start, wielkie pieniądze i jeszcze większe rozczarowanie. Tak można opisać aferę wokół projektu hashling N F T. Jego twórca Jonathan Mills został pozwany przez grupę inwestorów, którzy zarzucają mu sprzeniewierzenie ponad trzech milionów dolarów oraz złamanie wcześniejszych ustaleń. Zgodnie z dokumentami złożonymi w sądzie w Illinois, Mills miał przekierować środki zebrane na rozwój projektu N F T i powiązanego biznesu wydobycia bitcoina do swojej prywatnej firmy Satoshi Labs L L C. Inwestorzy twierdzą, że mimo zebrania jeden przecinek czterdzieści sześć miliona dolarów ze sprzedaży tokenów na blockchainach Solana i Bitcoin, nie otrzymali żadnych zysków. Sprawa budzi kontrowersje także przez zapisy umowy udziałowej, według których Mills zagwarantował sobie aż sześćdziesiąt siedem procent udziałów i decyzyjnych głosów, podczas gdy pozostali inwestorzy, mimo niemałych wkładów finansowych, otrzymali zaledwie po dwa procent. Projekt hashling miał być wspólnym przedsięwzięciem. Pomysł narodził się w rozmowie Millsa z jednym z inwestorów, Dustinem Stearmanem. Co ciekawe, na początku Mills sam przyznał, że nie ma ani pieniędzy, ani doświadczenia w branży N F T. Mimo to wspólnie stworzyli zespół grafików i specjalistów, uczestniczyli w konferencjach i zainwestowali prywatne środki. Nawet partnerka Millsa dołożyła się do projektu. Dzisiaj inwestorzy domagają się odszkodowania i ustanowienia kontroli nad majątkiem projektu. Jonathan Mills na razie milczy w sprawie zarzutów, ale afera już teraz rzuca cień na zaufanie do rynku N F T.
Rząd U K uszczelnia rynek kryptowalut. Nadchodzą nowe obowiązki. Wielka Brytania wypowiada wojnę anonimowości w świecie kryptowalut. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wszystkie firmy krypto działające na wyspach będą musiały raportować każdą, nawet najmniejszą transakcję swoich klientów. Rząd nie zostawia złudzeń. Czas swobodnego obrotu cyfrowymi aktywami dobiega końca. Nowe regulacje są jak zimny prysznic dla branży. Pełne dane osobowe, adresy zamieszkania, numery identyfikacji podatkowej oraz szczegóły transakcji, w tym wartość i rodzaj kryptowaluty. Wszystko to trafi w ręce brytyjskiego fiskusa. Dotyczy to nie tylko użytkowników indywidualnych, ale także firm, funduszy i organizacji charytatywnych. A za brak zgodności? Surowe kary, nawet trzysta funtów za każdy niezarejestrowany przypadek. To część szerszego planu. Londyn nie tylko chce zwiększyć przejrzystość rynku, ale też wdraża globalne standardy O E C D dotyczące raportowania cyfrowych aktywów. Cel? Skuteczna walka z oszustwami, praniem pieniędzy i unikanie podatków w nowoczesnym wydaniu. Co istotne, Brytyjczycy nie kopiują ślepo unijnych regulacji z rozporządzenia MiCA. Wręcz przeciwnie, nie planują na przykład ograniczeń emisji stablecoinów ani obowiązkowej rejestracji dla zagranicznych emitentów. To sygnał: chcemy być nowoczesnym hubem dla innowacji, ale nie damy się wykorzystać. I trudno się dziwić, że rząd patrzy kryptowalutom na ręce.
Z danych brytyjskiego nadzoru finansowego wynika, że już dwanaście procent dorosłych mieszkańców U K posiada kryptowaluty. To trzykrotnie więcej niż jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Wniosek? Krypto przestało być niszową zabawką. A skoro tak, nadchodzi era pełnej kontroli. Cyfrowa wolność? Tylko w granicach fiskusa. Niemcy na czele wyścigu o kryptolicencję w U E. trzydzieści sześć procent zezwoleń MiCA już w ich rękach. Niemcy przejmują kontrolę nad rynkiem kryptowalut w Unii Europejskiej, zdobywając aż trzydzieści sześć procent wszystkich licencji MiCA, nowych, unijnych zezwoleń, które mają uporządkować i ujednolicić przepisy dotyczące cyfrowych aktywów w całej Europie. To wyraźny sygnał, że to właśnie Berlin dyktuje tempo i warunki gry w świecie kryptowalut. Przełomowym momentem było przyznanie pełnej licencji MiCA fintechowi Trade Republic, który obsługuje ponad cztery miliony klientów, w tym dwa i pół miliona w Niemczech. Dzięki temu firma może samodzielnie prowadzić większość operacji kryptowalutowych i oferować swoje usługi na terenie aż trzydziestu krajów Europejskiego Obszaru Gospodarczego. To ogromny krok w stronę ekspansji i wzmocnienia pozycji na rynku. Licencje MiCA to rewolucja. Pozwalają firmom działać swobodnie na wielu rynkach, eliminując biurokratyczne bariery i chaos wcześniejszych przepisów. Choć start był powolny, teraz trwa prawdziwy wyścig pomiędzy neobankami, brokerami i tradycyjnymi bankami, które chcą jak najszybciej zdobyć swoje licencje i nie zostać w tyle. Eksperci podkreślają, że licencja MiCA to dziś klucz do funkcjonowania na rynku E E A, a Bafin i Niemcy objęły rolę lidera tej transformacji. Kto dołączy do stawki i jak szybko? Czas pokaże, ale na razie to Niemcy rozdają karty na europejskiej scenie kryptowalutowej. Czy wciąż warto kupić bitcoina? Michael Saylor odpowiada i porównuje go do historycznych centrów finansowych. Coraz więcej osób zastanawia się, czy moment na zakup bitcoina już nie minął. Na to pytanie odpowiedział Michael Saylor, jeden z największych orędowników kryptowalut i przewodniczący Rady Nadzorczej firmy Strategy. Saylor porównał bitcoina do historycznych centrów finansowych, takich jak Rzym, Wenecja, Londyn czy New York, które przez wieki przyciągały kapitał i tworzyły trwałe sieci ekonomiczne. Według niego bitcoin pełni dziś podobną rolę w świecie cyfrowym. Bitcoin to nie tylko aktywo spekulacyjne, to fundament globalnego systemu transakcji cyfrowych. Jego ograniczona podaż, maksymalnie dwadzieścia jeden milionów monet oraz ogromna moc obliczeniowa zabezpieczająca sieć sprawiają, że jest to jedna z najbezpieczniejszych i najbardziej odpornych infrastruktur cyfrowych na świecie. Saylor zwraca też uwagę, że globalny majątek o wartości około dziewięćset pięćdziesiąt bilionów dolarów jest ulokowany w tradycyjnych aktywach, takich jak nieruchomości, obligacje, akcje czy złoto, które jednak mogą nie być efektywne na dłuższą metę. Porównując inwestycje w nieruchomości w lokalizacjach premium do bitcoina, wskazuje, że bitcoin to cyfrowa nieruchomość, stabilna i wartościowa w długim terminie.
Zamiast podążać za krótkotrwałymi trendami, Saylor radzi inwestować w coś trwałego. Jego zdaniem Bitcoin, jako lider rynku kryptowalut, wciąż jest dobrą inwestycją, również dla osób dopiero zaczynających swoją przygodę z cyfrowymi aktywami. Metaplanet notuje rekordowy kwartał dzięki Bitcoinowi. Firma liderem w Azji. Metaplanet ogłosił najlepsze wyniki finansowe w swojej dwudziestoletniej historii, osiągając w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku przychody na poziomie osiemset siedemdziesiąt siedem milionów jenów, czyli około sześć milionów dolarów. Kluczem do sukcesu okazała się strategia inwestycyjna skoncentrowana na bitcoinie. Firma niemal czterokrotnie zwiększyła swoje zasoby B T C, które wynoszą obecnie sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt sześć jednostek. Dzięki temu Metaplanet stał się największym publicznym posiadaczem bitcoina w Azji i jedenastym na świecie. Zakupy sfinansowano przez emisję akcji z ruchomym kursem wykonania, co przyniosło siedemdziesiąt sześć przecinek sześć miliarda jenów, ponad pięćset dwadzieścia cztery miliony dolarów. Pozwoliło to na realizację sześćdziesięciu ośmiu procent celu posiadania dziesięciu tysięcy bitcoinów. Pomimo początkowej straty wywołanej wahaniami kursu, aktualne niezrealizowane zyski wynoszą już trzynaście przecinek pięć miliarda jenów, czyli dziewięćdziesiąt dwa przecinek pięć miliona dolarów. Oprócz sukcesów na rynku kryptowalut, firma poprawiła także wskaźniki operacyjne. Zysk operacyjny wzrósł o jedenaście procent, a całkowite aktywa aż o osiemdziesiąt jeden procent, przekraczając pięćdziesiąt pięć miliarda jenów. Metaplanet zapowiada dalsze umacnianie pozycji lidera w synergii między rynkami kapitałowymi a technologią blockchainową.
To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy. Który news był najmocniejszy? Co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku numer dwieście sześć, pozycja tysiąc siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.